Dzień dobry moi drodzy, to co przed chwilą zobaczyliście to krótki, no nawet bardzo krótki, ale jednak zwiastun przyszłości naszej ulubionej gry o czołgach. Pierwszy raz nagranie to mogliśmy zobaczyć na końcówce live'a, który odbył się dwudziestego piątego czerwca, podczas którego wylosowane zostały szczęśliwe numery w loterii. Chwilę później ten sam zwiastun został opublikowany jako już oddzielny materiał na oficjalnym kanale Blitza na YouTubie. A właśnie, zanim przejdziemy do odcinka, muszę wam po raz kolejny podziękować za zaufanie i wsparcie, ponieważ liczby na kanale nie kłamią. Zauważalny jest wzrost waszej aktywności. Bardzo dziękuję za każdy wasz komentarz, subskrypcję czy też nawet tą symboliczną łapkę w górę. Na bieżąco obserwuję swój kanał i cieszę się, że przybywają nowe osoby. Jesteście super, a teraz już wracamy do tematu odcinka. Forma, w jaki sposób przyszłe zmiany zostały zaprezentowane, jest owiana bardzo wielką dyskrecją. Żadnych wyjaśnień, omówień, nic, tylko krótki zwiastun, który przyznam, że gdy zobaczyłem pierwszy raz, byłem w szoku. Takim, wiecie, pozytywnym szoku, ponieważ nie było żadnych przecieków i żadnych oznak, że coś takiego będzie miało miejsce. Szacun dla twórców, że tak duży projekt, jakim jest zmiana silnika gry, pozostał w tajemnicy aż do teraz. Wracając do moich odczuć po obejrzeniu tego materiału, w pierwszej chwili pomyślałem, że jest to kolejny film zrobiony jedynie na potrzeby jakiegoś wydarzenia typu Battle Pass. Wiecie, Wargaming tworzy te krótkie nagrania, w których prezentuje nowe style, czołgi i tak dalej. Jednak to mi nie pasowało, ponieważ na tamtych materiałach grafika wygląda zupełnie inaczej. Tu mamy do czynienia z czymś równie świetnie wyglądającym, ale bardziej przyziemnym. To znaczy nie ma tych wszystkich efektów, które Wargaming tworzy na swoich filmach promocyjnych. Tak więc już oficjalnie możemy rozmawiać o nowym silniku gry, jakim będzie Unreal Engine pięć, którego osobiście kojarzę z kilku gier symulacyjnych, w które do tej pory grałem. Starym silnikiem, na którym nadal jeszcze opiera się nasza gra, jest Dava. I pewnie wielu z Was pierwszy raz to słyszy, nie jest to popularny twór, więc pewnie dlatego silnik został zaimplementowany do gry w dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące siedemnastym roku, dokładnie nie pamiętam. Jest już stary, to na pewno. Na tamte czasy twórcy myślę, że nie spodziewali się takiego fenomenu swojej gry, jednak czas pokazał, że Blitz odniósł niewątpliwy sukces. Rozwój gry jest koniecznością, aby sukces ten nie przepadł. I pojawił się problem, ponieważ stary silnik dosłownie zaczął się dławić ogromem zmian, jakie Wargaming chciało wdrożyć. Stąd też myślę decyzja, i to bardzo poważna decyzja, o zmianie silnika.
Oczywiście to dobra zmiana, jednak z tyłu głowy rodzą się pewne obawy, ponieważ wprowadzenie takich zmian do gry zawsze wiąże ze sobą spore ryzyko powstania wielu uprzykrzających grę błędów, które z czasem będą pewnie naprawiane. Jednak pierwszy miesiąc lub dwa mogą dawać się we znaki. Pamiętam zmianę silnika w W O T na P C, tam właśnie nie obyło się bez wielu przykrych niespodzianek, stąd właśnie moje obawy. Jednak nie zmienia to faktu, że jest to i tak dobra zmiana i konieczna, jeśli Blitz chce być liderem na rynku. Obecnie gra jest monopolem w świecie mobilnych gier tego segmentu. Wiele projektów próbowało zagrozić naszej produkcji, jednak skutki ich prób są widoczne teraz, porażki w większości przypadków. Skupmy się teraz na tym, co zobaczyliśmy na tej krótkiej prezentacji. Na samym początku widzimy mapę Port Yamato w wersji P B R. Szata zieleni została wyraźnie zmieniona. Poza mapą dodano ogromny wulkan, który wydaje się być interaktywny i posiada animację jakby erupcji. Widzimy, jak leci z niego lawa. No cóż, jeśli mam być szczery, to tekstury obiektów poza mapą wyglądają naprawdę słabo. Mamy jedynie nadzieję, że nie jest to efekt finalny, a jedynie surowa wersja mapy, która jest jeszcze na starym silniku i dlatego wygląda tak kiepsko, ponieważ obecne mapy w standardzie P B R również swoje otoczenie mają kiepsko zrobione i chciałbym, aby to zostało poprawione graficznie, żebyśmy mieli wrażenie prawdziwej głębi mapy, że jest ona ogromna mimo ograniczonej przestrzeni, w której możemy się poruszać. To zdecydowanie tworzy klimat mapy. W ten sposób wygląda to w wocie na P C i chciałbym tego u nas. Następnie widzimy mapę kanałów P B R i tu również tło mapy wygląda na jeszcze bardzo surowe i jednak sama mapka prezentuje się wspaniale. Całkowicie odmieniony klimat, nowe żywe kolory, nowe obiekty, tekstury, po prostu coś pięknego. Dalej mamy zaprezentowaną nową fizykę i to będzie chyba najbardziej odczuwalna zmiana moim zdaniem. Do tej pory nasze czołgi były praktycznie przyklejone do podłoża. Bardzo opornie chcą się od niego odkleić, jednak możliwy jest przechył naszego pojazdu na około trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu stopni. Po wprowadzeniu nowej mechaniki ograniczenia te przestaną istnieć. Nasz czołg będzie w stanie przewrócić się nawet do góry gąsienicami. Będzie mógł zawisnąć na boku kadłuba i tak dalej. Ciekawi mnie jednak to, czy nasz pojazd w takiej sytuacji będzie niszczony, czy też zostanie dodana mechanika, która od jakiegoś czasu jest dostępna w W O T P C, gdzie problem wywróconych pojazdów był bardzo częsty. Polega to na tym, że pojazd zostaje automatycznie przewrócony do pierwotnej pozycji po pewnym czasie. Tak więc ciekawe, którą drogą pójdą twórcy, ale osobiście myślę, że skorzystają z tej drugiej opcji, bo widok leżących pojazdów w Blitz może być nawet częstszy niż w wocie P C, znając naszych grajków. Następnie widzimy całkowicie nowy efekt ognia, który spowiela zniszczony pojazd. Efekt wydaje się być naprawdę wysokiej jakości i ciekawi mnie jedna rzecz, której nie pokazali. Czy celując z bliskiej odległości przy tym wraku w trybie snajperskim będziemy mieli efekt rozmycia celownika poprzez właśnie gorące powietrze, jakie unosi się przy płonącym wraku czołgu. Taki efekt występuje w wocie na P C i jest to zarówno fajne, jak i niefajne. Fajne ze względu na efekty wizualne takiego zjawiska, naprawdę ładnie to wygląda. Zaś niefajne, bo jednak ten efekt utrudnia celowanie. Mamy wrażenie, jakby nasz celownik się ruszał mimowolnie. I lecimy do kolejnych zaobserwowanych nowości. Widzimy, jak reagują niektóre budowle na mapie na kontakt z naszym czołgiem. Jest widoczna szczegółowa animacja rozsypywania się tekstury, ale po zniszczeniu widzimy też, że nie ma ona modelu trzy D. Co to oznacza? Oznacza to, że po kontakcie z naszym czołgiem tekstura staje się widmem i nie jesteśmy w stanie jej przesunąć, dotknąć ani nic z tych rzeczy. To samo zjawisko możemy już teraz obserwować w przypadku powalenia drzewa. Nie da się go w żaden sposób przesunąć. I to mnie trochę smuci, bo miałem nadzieję, że zostanie tu wprowadzony Havok, znany właśnie z WOTA na P C, gdzie elementy po zniszczeniu są interaktywne. Można je przepychać, a nawet jeśli spadną na nasz pojazd, to możemy z nimi jeździć, dopóki same nie spadną z niego. Znikają one po paru sekundach, jednak wygląda to naprawdę realistycznie i ładnie. Mam nadzieję, że w Blitz też doczekamy się czegoś takiego. Jednak po zwiastunie mogę stwierdzić, że nie będzie to aż tak spektakularne, jakbym chciał. Podobnie wygląda sprawa z niszczeniem płotków, murków. One również ulegają rozkładowi na czynniki, z którymi później nie jesteśmy w stanie wejść w żadną interakcję, ponieważ tracą swój model trzy D. A szkoda, bo fajnie by było mieć jakieś kawałki skały, cegły, drzewa na swoim czołgu. Być może utrudniałoby to celowanie przeciwnikowi, nawet na te parę sekund. Co z grafiką pojazdów? Na pokazywanym zwiastunie nie widzimy żadnych ulepszeń modeli pojazdów. Wargaming raczej będzie dążyło do przerobienia wszystkich maszyn do jakości P B R, a następnie będą myśleli, co dalej z rozwojem grafiki czołgów. Na pewno robotę zrobi nowe oświetlenie i jakość mapek. To sprawi, że same pojazdy będą się prezentowały na nich jeszcze ładniej. Obecnie czołgi wyglądają naprawdę super, zmuszone są jednak, aby grać na paskudnych i przestarzałych graficznie mapkach, do których już tak przywykliśmy, że ciężko sobie wyobrazić zmiany, które nas czekają. I teraz musimy sobie zadać to najważniejsze pytanie. Kiedy i jak? Po ilości informacji, jakie twórcy nam zaprezentowali, możemy jedynie się domyślać, że projekt ten jest na etapie raczkującym. Osobiście uważam, że nie ma co liczyć na nowy silnik w tym roku, a nawet kolejny może być jeszcze bez większych zmian. Sądzę, że rok lub nawet dwa lata zajmie wdrożenie wszystkich tych zmian.
Chciałbym oczywiście się mylić, ale patrząc na to czysto praktycznie, jest to bardzo możliwy scenariusz. Pytanie jednak, w jakiej atmosferze każe nam czekać Wargaming? Bo gdy regularnie będą się z nami dzielić informacjami na temat postępu ich prac, będzie to nas motywować i zachęcać do gry, ponieważ będziemy wiedzieli, że warto, po prostu czekać warto, bo jest na co. Jednak zaś postanowią robić to w tajemnicy, nie będzie to dobrze odebrane przez graczy, którzy nie będą wiedzieli, nie będą widzieli sensu grania w grę, która bardzo słabo się rozwija. Kolejną sprawą jest forma wprowadzenia tych zmian. Czy Wargaming zdecyduje się na przerobienie wszystkich lub przynajmniej większości map do jakości P B R i wprowadzenie ich wszystkich na raz, jednocześnie wraz z nowym silnikiem, czy jednak będą to robić tak jak dotychczas, czyli pojedynczo po mapie na kilka miesięcy? Pamiętajcie, nowy silnik to jedynie narzędzie, a to, czy oni potrafią się z nim, nim posługiwać i czy będą chcieli go używać, zależy tylko od nich. Mam nadzieję, że dzięki temu nowemu narzędziu będą w stanie w łatwiejszy, szybszy i bardziej precyzyjny sposób usprawniać i rozwijać naszą grę, ponieważ lubię ją. I to nawet bardzo. Gram w te czołgi od początku gry i nie wiem, czy kiedyś przestanę. Na ten moment nie wyobrażam sobie, żeby całkowicie odpuścić i nie grać w Blitza. Wielu, wiem, że wielu graczy, dobrych graczy, odeszło od regularnej gry, ale wiem też, że te same osoby od czasu do czasu zaglądają do Blitza, oglądają filmy z Blitza i w jakiś sposób uczestniczą w jego życiu. Przyznajcie sami, że gra potrafi od siebie uzależnić, nie jest to nic złego, jeśli znamy umiar i nie przesadzamy. Gierka nieraz wywołuje w nas skrajne, skrajnie pozytywne, a za chwilę skrajnie negatywne emocje, co również myślę, że sprawia, że chcemy w nią grać. Żadna bitwa nie wygląda jeden do jednego tak samo. Nigdy nie możemy być pewni, co stanie się za parę sekund w grze. Takie elementy sprawiają, że chce mi się grać w te czołgi i na pewno przed nami jeszcze wiele lat super zabawy. Moi drodzy, w tym materiale to już wszystko. Napiszcie mi proszę, czy dotarliście do końca. Wiem, wiem, sporo gadania było jednak. Starałem się tu być konkretny, nie lać wody i wszystko, co przedstawiłem, chciałem zrobić dla Was bardzo rzetelnie. Napiszcie, czy materiał Wam się spodobał i czy planujecie zostać z naszą grą i czy czekacie na wielkie zmiany, czyli nowy silnik gry. Życzę Wam dobrego dnia, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!